Cześć kochani, witam Was w tym niedzielnym, spontanicznym odcinku, który będzie z jednej strony pogadanką, dialogiem, ale też liczę na Wasz feedback, nie ukrywam, ponieważ temat dotyczy każdej, każdego z nas, czyli zakupów, naszych codziennych wyborów, tego, co ląduje w naszych szafach, emocji, które się z tym wiążą, ale też nietrafionych wyborów i przez to również topnięcia naszych kart kredytowych, by the way, bo tak również jest. Myślę, że temat bardzo istotny, będzie to pogadanka. Zaczynamy.
Z mody wzięte to przestrzeń, w której co wtorek spotykamy się i rozmawiamy o zrównoważonej szafie i stylu. Nazywam się Natalia Penar, jestem stylistką, wykładowcą, doradcą wizerunku i art director. Pomagam Tobie w budowaniu spójnego i autentycznego stylu.
Kochani, nie powiedziałam najważniejszego. Obraz, który za mną widzicie, jest obrazem namalowanym przez mojego partnera, Jacques'a Gassmana. A z racji tego, że przygotowujemy się do wernisażu już w piątek, zresztą pierwszego w nowym miejscu, to dziś odgrzebałam po prostu um, obraz przepiękny, który był um, malowany podczas performance'u i strasznie mi się on spodobał, strasznie mi się spodobała jego kolorystyka, więc mam nadzieję, że mm, będzie dostarczał Wam pięknych emocji, pięknych estetycznych wrażeń, uniesień i czasami będziecie mogli na niego też popatrzeć w trakcie moich nagrań. A teraz przechodzimy już naprawdę do odcinka. Do nagrania tego odcinka nie ukrywam, że zainspirowała mnie dzisiaj rozmowa z Jacques'em, moim partnerem, z którym właściwie rozmawiałam o kursie, który przygotowuję z początkiem, z początkiem nowego roku, czyli w styczniu. I będzie to kurs dla osobistych stylistów, osobistych stylistek, bo jak wiecie, od wielu lat wykładam Fashion School, ale również przychodzą do mnie osoby, które są zainteresowane indywidualną nauką. I tak sobie rozmawiamy, siedzimy w kuchni przy śniadaniu i mówię, Jacques, wiele kobiet pyta mnie właściwie o takie spotkania, o takie kursy, które by mogły być na takiej płaszczyźnie prywatnej, do um, takich celów prywatnych, do tego, żeby wzmocnić siebie, nauczyć się czegoś, spędzić czas w fajnym towarzystwie kobiet, um, przeżyć coś interesującego, a przy okazji dużo wynieść do swojego życia. I, i niejako ta rozmowa właściwie spowodowała to, że dziś tutaj jestem, nie, nie, nieplanowanie, nieplanowo i z Wami rozmawiam. A oprócz tego mm, ostatnie też spotkanie z moją kursantką, z Magdaleną, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, również uwrażliwiło mnie, mi, mnie na ten aspekt, że rzeczywiście to, że potrafimy fajne rzeczy wybierać i kupować i że mamy zmysł stylizacyjny, To nie oznacza, że wciąż podejmujemy dobre, modowe wybory. To troszkę jest tak, że, że bardzo często te nasze szafy są dziełem przypadków. Bardzo często te nasze szafy po prostu em, są dziełem impulsów, jakichś takich, e, myślę, czysto marketingowych zagrań marek, które mm, e, jesteśmy zaraz po Black Friday, później Cyber Monday i słuchajcie, i tak naprawdę mm, to wszystko wydaje się bardzo kuszące, wydajemy bardzo dużo pieniędzy, ale też muszę przyznać, że weryfikując szafy, wiem, że kupujemy też dużo i mm, byle jak. Po prostu. Rozmawiam z kobietami, pracuję z kobietami i wiem, jak to jest i nawet te, które mogłyby sobie pozwolić na modę jakościową, one wciąż przed spotkaniem jeszcze ze mną wybierają modę szybką, ponieważ sprawia im to ogromną przyjemność, żeby zanurzyć się każdego dnia, czy co drugi dzień, czy co trzeci dzień, czy raz w tygodniu w koszyk zakupowy, czy przejść się do galerii i wyjść z torbą przepełnioną ubraniami. Daje to niesamowitą satysfakcję, niesamowitą dopaminę. Wyzwalają się w nas hormony szczęścia i to też emocjonalnie gdzieś zakłóca takie nieśpieszne i powolne odkrywanie swojego stylu i budowania swojej szafy perspektywicznego. Czyli z takim troszkę dopiskiem, jak chcę, żeby mój styl był, um, znaczy w jaką stronę chcę, żeby ten mój styl zmierzał, czy jak chcę siebie widzieć, czy, czy te moje dotychczasowe kroki działania, one mnie w tę stronę jakby prowadzą i zbliżają do tego celu, czy do tych wyobrażeń. I bardzo często jest tak, że nawet, tak jak powiedziałam, te kobiety wspaniałe, cudowne, które mogłyby, yy, nie inwestują w jakość, tylko w ilość i w ubrania tanie i sieciowe. I troszkę chcę te proporcje odwrócić i rzeczywiście uwrażliwić Was na fakt, że budowanie powolnie, powolni, yy, powolne budowanie swojej szafy w atencji, nie absolutnie w emocjach, impulsach i zagryzaniu tym samym jakichś złych sytuacji, które się dzieją w naszym życiu, czy emocji w celu poprawienia sobie na przykład nastroju. Bardzo często robimy zakupy. Myślę, że to jest bardzo zgubne, że to prowadzi donikąd i myślę, że w perspektywie czasu po prostu toniemy w ubraniach. Toniemy w ubraniach, które bardzo często w konsekwencji lądują na śmietniku. Lądują też ubrania z metkami, po które nigdy nie wracacie i bardzo często również jest tak, że w tych szafach nie wiecie, co macie. Czasami fajnie znaleźć po jakimś czasie bluzkę, sukienkę, apaszkę, coś, co było na dnie szafy, ale zadaj sobie pytanie. Jeśli o tym nie pamiętasz, to czy ta rzecz ma dla Ciebie wartość? Czy ta rzecz mm, Cię cieszy? Czy ta rzecz jest y, Tobie bliska? I czy tę rzecz kupiłaś, y, wybrałaś jako swoją decyzję, y, bo ona miała dla Ciebie, no właśnie, szczególną wartość, coś dla Ciebie oznacza. Może jest to rzecz, którą lubisz, ale z reguły jest tak, że po prostu te rzeczy, które lądują na dnie szafy, są zapomniane, bo mamy je po prostu gdzieś. I taka jest prawda. Więc yy, myślę, że sporo yy, trwonimy, jeśli tutaj mamy zadbać również o portfel i gdzieś o nasze finanse yy, i taką yy, równowagę finansową również, to myślę, że trwonimy za dużo na yy, fast fashion, na rzeczy, które są słabej, niskiej jakości, które są bezużyteczne tak naprawdę po kilku razach, ponieważ nie ma opcji, żeby te rzeczy miały w sobie jakość i żeby przetrwały próbę czasu, prania, użytkowania, noszenia. Po prostu tak się nie dzieje i nie ma w tym szczególnej, jak to się mówi po angielsku, rocket science, tak? Że, że, że rzeczywiście to jest dość klarowne i jasne. Więc ja chcę na tym kanale również uwrażliwiać Was na mądre, mądre wybory. Alternatywą oczywiście do zakupów stacjonarnych, kiedy zresztą myślę, że przywykliśmy chodzić do galerii przed pandemią jeszcze bardzo mocno, bo pamiętam czasy, kiedy moje klientki zakupowe niechętnie podchodziły do zakupów online i zawsze ceniły sobie gdzieś taki personalny kontakt i moją obecność. Teraz ta proporcja się odwraca i teraz ja muszę przyznać, że zdecydowanie preferuję zakupy online. I nie jest to tylko przez fakt, że rzeczywiście mamy większą gamę wyborów, większe spektrum wyborów, większe spektrum sklepów, oferty, tego, że nie ogranicza nas czas, ale posłuchaj teraz, to jest bardzo ważne. Kupując online również, te paczki, które do Ciebie przychodzą, to jest ta pierwsza emocja, kiedy otwierasz, kiedy po prostu jesteś w siódmym niebie, kiedy dostajesz takiego ekstatycznego stanu. To jest coś takiego jak Stan można porównać do stanu zakochania. Tam wszystkie, wiecie, procesy chemiczne zachodzą, żeby tylko nas ogłupić i dać dużą dawkę dopaminy. W związku z czym otwieramy te pudełka, cieszymy się bardzo, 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 mierzymy, jest wszystko super, ale nie wiem, czy zauważyłaś, co się dzieje, kiedy zostajesz z tymi pudełkami, z tymi ubraniami przez dłuższy czas. A teraz wiemy, że duże marki odzieżowe, tudzież platformy internetowe mają około stu dni, czasami bardzo długi jest ten czas, kiedy możemy te rzeczy zatrzymać. I co się wtedy dzieje? Czy nie jest tak czasem, że te nasze emocje, które sięgały zenitu, że one się wyciszają z czasem, że ta rzecz, która była tak fascynująca dla nas i na którą tak czekałyśmy, czekaliśmy, nagle okazuje się, że hmm, czy ja w zasadzie potrzebuję mieć tę rzecz, czy ja mogę bez niej żyć, mogę bez niej oddychać, czy ja ją kupiłam z takiego naprawdę mojego wyboru, czy raczej podyktowane to było na przykład fajną ceną, atrakcyjną, czy wiecie, czy taką zapchanie, za, z, z chęcią zapchania jakiejś luki, deficytów we mnie, czy jakiegoś takiego stanu, który pozwoli mi poczuć się ewentualnie lepiej. No odpowiedz sobie na te pytania, bo tak myślę, że każda z Was y, będzie miała y, być może inną odpowiedź na to i warto poszukać sobie właśnie tych swoich indywidualnych odpowiedzi, bo nie ma jednej takiej na wszystko i to jest fajne akurat. Ale rzeczywiście tak jest, że z czasem te emocje, które bardzo wysoko dawały nam taki high, muszę przyznać, one się wyciszają i to jest ten moment podjęcia trafnych, dobrych, mądrych decyzji. Czy ta rzecz zostaje, bo ja tą rzecz uwielbiam i ta rzecz zrobi mi robotę i ta rzecz zrobi mi luk w szafie i będę ją powtarzać i ją wyeksploatuję i ona będzie mi służyć przez długi, długi czas, więc zainwestuję w nią i ją zatrzymam bezapelacyjnie. Czy raczej ta rzecz mi nie robi? Czy ta rzecz po prostu będzie kolejną um, taką, hmm, jakby to powiedzieć, taką przeciętną, kolejną, taką samą, powtarzaną, ponieważ my też mamy, um, my też mamy to do siebie, że wpadamy w nawyki i bardzo często jest tak też, że jak się uprzemy na jedną rzecz, to i jeszcze do tego my czujemy, że w niej jest dobrze, wygodnie, ale też bezpiecznie. To jest taka bezpieczna opcja, w której możemy się tak, wiecie, schować. To to jest tak, że my do tej opcji przylgniemy i będziemy powtarzać ją.
Znam wiele przypadków takich, kiedy, kiedy po prostu jest ta nagminna powtarzalność i te szafy też przez to, one się nie zmieniają, one są również takie bardzo statyczne, nie mają w sobie plastyczności, nie mają w sobie takiego twistu, feelingu, em, kreatywności. E, więc fajnie, żeby ta szafa mimo wszystko, która będzie zakorzeniona w naszym stylu, była również, em, składała się z różnych elementów garderoby, nie tylko tych wciąż powtarzających się kolorystycznie, fasonem, czy też określoną grupą ubrań, bo wiem, że tak często po prostu jest. Popełniłam już zresztą e, chyba w ubiegłym roku odcinek na temat zakupów, na temat customer experience, na temat tego, w jaki sposób marki odzieżowe e, budują napięcie i budują tą drogę dotarcia do nas, do, do naszych emocji po to, żeby kliknąć albo po to, żeby kupić e, stacjonarnie. Więc jest to cała rzesza specjalistów, którzy dbają o te nasze wrażenia emocjonalne, psychologiczne i to sprawia, że mamy chęć po prostu kupować, masowo kupować, kupować, kupować. Jesteśmy w takim wirze zakupów, więc musimy też mieć gdzieś z tyłu głowy, że to jest absolutnie wszystko tak zaprojektowane, żeby tylko jakby skłonić nas do, do decyzji zakupowych. Pytanie, na ile my mamy świadomość i przytomność też, na ile chcemy w to wejść, w ten system, na ile chcemy e, być jego ofiarami też. Troszeczkę też tak jest, słuchajcie, nie da się ukryć. Więc, e, więc powrócę. Zakupy online są fajne, ponieważ mają, dają nam czas na podjęcie decyzji, na podjęcie mądrych decyzji. To nie jest tak, że ta rzecz od razu musi lądować na Was, ale o, o, fajnie się z tymi rzeczami oswoić trochę, pomierzyć je jednego dnia, przymierzyć drugiego dnia, zobaczyć siebie w świetle dziennym, zobaczyć siebie nie, w świetle, kiedy już zapada zmrok, zobaczyć siebie, w, jakie mają, mamy nastroje każdego dnia i jak, jaką mamy energetykę, że tak powiem, wobec danej rzeczy. Więc to jest akurat bardzo, bardzo w tych zakupach online'owych, myślę, że dla nas korzystne. I również często tak jest, że moje klientki, które kupują online ze mną, mierzymy, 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 zostawiamy na jakiś czas, powracamy do tego i potem podejmujemy decyzję, że nie, słuchaj, to jednak nie, to jednak tak. Więc to, to też jest taka fajna droga, droga też do poznawania siebie i też do budowania tej szafy mm, rzeczywiście w sposób, w pewien sposób zrównoważony. Myślę, że, że ta równowaga, kurczę, no nie tylko w szafie, ale w całym naszym życiu jest szalenie istotna, bo żyjemy w takich dosyć y, specyficznych, intensywnych, przepełnionych wszystkim informacjami, czasach, że dobrze jest się, hmm, jakby to powiedzieć, zredefiniować, czy hmm, zrobić może przegląd y, też tych naszych w środku, to ja też często powtarzam o tych update'ach, ale może zrobić przegląd, y, taki przegląd, dosłownie przegląd tych naszych wartości, y, tego, w jakim momencie życia się znajdujemy, co jest nam bliskie. Po prostu bardzo, myślę, że jest to absolutnie, absolutny fundament, żeby iść z czymkolwiek dalej i nie tylko myślę o modzie, kochani, nie tylko myślę o modzie. Ja już również y, jakiś czas temu, mówiąc jakiś czas temu, wiele odcinków wstecz, popełniłam taki odcinek na temat tych y, zakupów zrównoważonych i zapytacie, no to jak właśnie podchodzić do tej mody zrównoważonej, jak podchodzić do tematu zakupów, a ponieważ rodzina nasza się powiększa, pozwólcie, że zrobię takie małe przypomnienie i warto w swoich szafach przede wszystkim robić regularne przeglądy. Regularne nie oznacza to, że raz w roku czy dwa razy w roku. Radziłabym, żeby te przeglądy zrobić sobie raz na trzy miesiące nawet, ponieważ wiem, że również macie problem z rozstawaniem się. To jest dosyć, to jest temat w ogóle na inny odcinek, ale rozstania wiem, że bywają po prostu bolesne. I w związku z tym te przeglądy im częściej, tym lepiej, bo będziemy oswajać siebie z nową sytuacją i z tym, że jednak po prostu będziemy musiały, czy będzie po prostu racjonalne rozstać się z, z jakimiś ubraniami. I co jest ważne, poszukanie luk w swojej szafie, ponieważ każda szafa ma jakieś luki. I wtedy robimy sobie listę, być może, być może szukamy sobie inspiracji również na przykład w Pinterest. Znalezienie luk jest istotne po to, żeby właśnie Wasza szafa była na tyle sprawna, użyteczna, plastyczna i w możliwie jak najłatwiejszy sposób ze sobą komponować poszczególne elementy garderoby. Po to jest zapełnianie luk. Ale teraz jak kupić coś, co wejdzie w tę lukę? No właśnie zrobić sobie listę, zastanowić się, jaki budżet będzie odpowiedni dla mnie, żeby kupić sobie daną rzecz. W jaką rzecz mogę zainwestować, w jaką rzecz, na jaką rzecz mogę przeznaczyć więcej, a co nie będzie w zasięgu jak gdyby moich zainteresowań czy mojego budżetu, bo o tych budżet, bo o budżecie również warto mówić, nie jest to temat tabu, wydajemy bardzo dużo pieniędzy na zakupy. Również nawet jeśli kupujemy w second handach, słuchajcie, to też wydaje się, że tu zapłacimy pięćdziesiąt, tam zapłacimy siedemdziesiąt, tam sto pięćdziesiąt, tam trzydzieści, tam dwadzieścia, tam dziesięć.
Ale również wychodząc takimi wielkimi torbami z second handów, ja czasami widzę, co się dzieje w second handach, ponieważ jestem fanką mody z drugiej ręki. Jak jestem w Polsce, to nie ukrywam, nie ukrywam, że zajdę, zajrzę do takich sklepów. Natomiast ja szukam unikatów. I ja szukam rzeczy, które przede wszystkim są jakościowe. Zwracam uwagę na brandy, na projektantów. Takie rzeczy się też trafiają, chociaż już niestety rzadziej. I czasami powiem Wam, że mam w sobie mm, ogromną niezgodę na to, że w tych second, w tych second handach niektórych po prostu robi się źle i że, że czasami sprzedawcy mają tupet, żeby takie rzeczy powiesić i sprzedawać dalej. Ale to już refleksja dla tych, którzy, którzy zarządzają takimi sklepami. Niemniej jednak jak widzę, że ludzie kupują, kupują ogromne koszyki, czy wychodzą z ogromnymi torbami um, ubrań, to zastanawiam się, czy to jest możliwe, żeby tam była moda jakościowa. Mi taka w, w takich, można powiedzieć, kopcach ogromnych, w reklamówach się nie zdarza. To jest tak, że albo nie zdarzy się nic ostatnio, albo zdarzy się jedna rzecz, która jest jakimś unikatem i wtedy jestem w stanie w nią zainwestować. To też jest inwestycja, mimo że kosztuje sto złotych czy pięćdziesiąt złotych, ale jeżeli jest jakościowa, to wiem, że jest to inwestycja również na lata, bo chcę, żeby te rzeczy były na lata. A teraz powracając do tematu spotkania, kursu, o którym rozmawiałam z Żakiem, i ponieważ dostaję zapytania, czy robię też takie spotkania, kursy prywatne, to znaczy dla osób, które nie są zainteresowane pojawieniem się w tej sferze zawodowej, osobistych stylistów, tylko czy takie właśnie wzmacniające kursy. Więc powiem Wam, że ja takie spotkania miałam z kobietami, natomiast to nie były kursy, tylko spotkania dwugodzinne przy winku, oprócz szkoleń dla firm, banków i tak dalej. Natomiast pomyślałam, że jeżeli uznacie, że takie szkolenia byłyby dla Was pomocne, że weryfikacja Waszych szaf, przywiezienie walizek, spojrzenie na to moim okiem, e, wspólna wymiana z, w, w kobiecej energii, wsparcie, e, no taka konstruktywna, właściwie powiem Wam szczerze, że jest to na tyle spontaniczny koncept, więc nie wiem jeszcze w takim zarysie, jakby mógł szczegółowo wyglądać, ale mam nadzieję, że Wy mi pomożecie, że być może mm, dacie mi jakieś tipy, czy, czy, czy jeżeli w ogóle uważacie, że to jest dobry pomysł, to być może macie jakieś wyobrażenie na ten temat, jak chciałybyście, żeby przebiegło takie spotkanie, taki kurs. Właściwie słowo kurs to jest nieadekwatne zupełnie, ale też nie powiem szkolenie albo spotkanie, czyli tutaj też poszukajmy może słowa, słuchajcie, może dacie mi tip, który wrzucę później do oferty na stronę. Natomiast ja widzę to w taki sposób, że spotykamy się, że mówimy sobie o naszych potrzebach, mówimy sobie o naszych bolączkach, bolączkach też, pokazujemy swoje ubrania, rozbieramy nasze walizki na czynniki pierwsze, robimy stylizację, robimy też kipisz, czyli mały przegląd i wykład plus, plus takie spotkanie uświadamiające. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat sądzicie, być może będziecie miały dużą ochotę na to, więc ja zawsze, słuchajcie, to jest trochę tak u mnie, że ja jestem spontaniczna bardzo i większość moich ofert, większość moich usług, ofert, ona powstała z jakiegoś takiej, z jakiejś takiej wymiany z Wami, z moimi klientkami, z jakiejś takiej, to znaczy starałam się zapełnić Wasze potrzeby, kreując jakąś daną ofertę w danym zakresie i dziś stąd moje pytanie, czy, czy, czy czujecie, że jest taka potrzeba w Was, czy czujecie, że miałybyście ochotę uczestniczyć w takim spotkaniu? W jakim mieście również? Ja najczęściej wybieram Poznań z sentymentu, ale również z logistyki, ponieważ tam mam miejsca, w których mogę takie spotkania przeprowadzić. Są to różne miejsca, są to różne miejsca w zależności od potrzeb, ale często jest to szkoła mody, w której wykładam i wtedy spotykamy się właśnie tam, w takim artystycznym miejscu. Albo jeśli moje klientki są bardziej wymagające i chcą jakiejś takiej, spe, spe, powiedzmy sobie, specjalnej oprawy, wtedy są to miejsca bardziej prestiżowe. Prestiżowe mam na myśli design i, i całą otoczkę jakąś taką, więc tutaj też dajcie proszę tipy, jak sobie wyobrażacie takie spotkanie, taki dzień, program, na co miałbyście ochotę i czy w ogóle. Słuchajcie, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Oczywiście serdecznie zapraszam do tego wtorkowego, ponieważ on będzie przy współpracy z marką, polską marką Kosaty. Tam pokażę Wam torebkę, którą wybrałam od marki i zaprezentuję ją aż w sześciu stylizacjach. Myślę, że stylizacje fajne, ciekawe i myślę, że spędzimy również dwadzieścia osiem minut razem, więc przygotujcie sobie ciepłe herbatki, kawy, herbaty, winka, na co macie absolutnie apetyt. I kochane, spotykamy się we wtorek o osiemnastej piętnaście. Mam nadzieję, że moje spontaniczne wejście w niedzielę nie zakłóciło Wam planów, że mm, Być może nawet yy, cieszycie się z tego spotkania. Ja przynajmniej tak. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, kochani, pa pa.